I, i, i czy warto, czy warto, czy da, uda się, by, udałoby się jeszcze zarobić na ten dom? No wydaje mi się, że no udałoby się, ale to tak jak mówię, no musisz znaleźć, stary, dobrą pracę przede wszystkim. Musisz znaleźć dobre do, pracę, z którą, z których będziesz przede wszystkim nadgodziny mógł robić, tak? Nadgodziny mógł robić, bo nadgodziny to jest klucz, klucz do, do zbierania pieniędzy, bo tylko na, z nadgodzin tak naprawdę będziesz mógł sobie odłożyć jakąś tam fajną sumę. Czekajcie, tu znowu, kurde, jest jakiś konwój. E, jakąś tam sumę, tak? Także, także no taka, taka jest moja opinia, no bo nie chciałbym tutaj nikogo w błąd wprowadzać i zaraz mówić, nie, nie da się zarobić. No da się zarobić, no wiadomo, że da się zarobić, ale, ale trzeba pedałować, nie? No ale na dzień dzisiejszy, no jak ja bym miał stawiać swój dom i na przykład wpadłem na taki pomysł, że przyjadę do Anglii, to, to,